To już koniec tego rajdu dla was.
E, Koniec rajdu dla nas, no bardzo mi przykro, takie, tak, tak, tak to się dzieje czasami w motorsporcie. Tempo bo na początku było dobre, te, te pierwsze kilometry, świetnie mi się jechało. Gdzieś na jednym e, miejscu po prostu bardzo mocno mnie wybiło błoto, właśnie straciłem trakcję. I już byłem prawie, że już się witałem z gąską i na ostatnich no, paru kilometrach na godzinę po prostu było takie pyk i niestety położyłem się na bok, także samochód nie jest zniszczony, wszystko jest ok, natomiast już drugą pętlę pojedziemy po prostu, żeby ten poligon przejechać, zapoznać się z warunkami dalej na trasie, no i rozpocząć ten sezon tak, a nie inaczej. No taki jest motorsport, nie ma co płakać, trzeba zakasać rękawy i napierać na następnym rajdzie.
Widzimy go w pełnej krasie, tak możemy powiedzieć. No i warunki zdradliwe i zaskakujące w wielu miejscach.
Tak, warunki są śliskie, już wczoraj o tym mówiłem i <laughs> nawet przestrzegałem kolegów, bo inna ekipa wczoraj zrobiła dokładnie to samo. Na treningu też postawiło samochód bokiem, a to wystarczy po prostu malusieńkie jakieś wzniesienie, gdzie samochód złapie mały opór, tak jak u mnie, patrzyłem teraz na zdjęciach, to musiała być jakaś mała kępa, gdzie po prostu moment tego samochodu gdzieś tam złapało na kole i po prostu się przewrócił, tak? To jest wysoki samochód i tak się, tak się wydarzyło. Nie wiem, co dalej jest na trasie, tylko jestem ciekawy. Cały czas pada deszczyk, taka mrzaweczka, więc na pewno będzie triki do końca, ale chcę pojechać dalej i przygotować się do kolejnego rajdu.
To będzie dobry trening przed Baja Poland na przykład.
No każde kilometry są ważne, tak? Czasami specjalnie przyjeżdżamy na trening, żeby pojechać, więc jeżeli już tutaj przyjechaliśmy na rajd i nawet od strony sportowej temat jest zamknięty, to warto te kilometry po prostu nakręcać.